Dlaczego to cholerstwo ma dach z prezentu? Tak zwany faltdach, ale po włoskim aucie nazywanie tego faltdachem to trochę nie bardzo. Dlaczego ma dach z prezentu? Otóż lata 60. to była epoka bardzo eleganckich ludzi. Bardzo dziękuję z offu. Ludzie eleganccy w latach 60. nosili kapelusze. Niestety w Fiacie 500 nie da się jeździć w kapeluszu. Zaraz wam to zademonstruję. Chyba że otworzycie dach. I dlatego właśnie Fiat 500 ma dach otwierany. Co?
<laughs> Nic, po prostu wyglądałeś. <laughs>